Tak, jestem nubem, ale musisz uciekać w tej chwili, szybko za mną, szybko za mną, G-Play! O, ja cię kojarzę z filmików.
A co się, co się dzieje? Co, o co chodzi, panie policjancie?
Słuchaj, jest y, mega akcja jest, słuchaj, G-Playka ekstra jakaś w ogóle przyszła i przejmuje władzę nad naszym miastem, rozumiesz?
Spokojnie.
Y, wszystkich policjantów po prostu schowała w, w jakimś więzieniu i mnie zostawiła, powiedziała, że ze mną też nic nie zrobię, musimy uciekać, słuchaj, musimy uciekać, chodź.
Dobra, masz jakąś kryjówkę, słuchaj, tajną czy coś?
Tak. Tak, słuchaj, ja mam tajną kryjówkę policjantów, zatem chodź za mną szybko tutaj. G-Play, po prostu musimy się, musimy się schować, wiesz co? Ja się boję tej G-Playki, normalnie ona jest taka straszna. Dobra, wchodzimy szybko, chodź.
Ty, jakieś tajne przejście w ogóle w obrazie, nieźle.
Widzisz? No.
Ty, jak na nubka, to powiem ci, że niezły bunkier. A gdzie reszta policjantów w ogóle, co?
Reszta policjantów została w więzieniu, po prostu yy, ta G-Playka Exe ich zamknęła i normalnie już jest po nas G-Play, musimy zwiewać z tego miasta, nic nam nie zostało.
Nie no kurczę, czekaj, musimy się, mam tu dobrą kryjówkę, słuchaj, tutaj nas raczej nie znajdzie.
G-Play, co ty robisz? No.
Ty weź się ogarnij, jesteś policjantem, kurczę, nie możesz być takim, kurczę, tchórzem.
No właśnie. Ja?
No, mogę zagrać.
Skup się, słuchaj, skup się w tym momencie. W ogóle moja G-Playka prawdziwa niby została pochowana przez nią na cmentarzu, rozumiesz? Kurczę, ty masz, masz złapać tą G-Playkę X i normalnie zniknąć z tym, no.
Ojejku! Ja? Ale, ale jestem policjantem za dziesięć złotych, ja, ja nie potrafię.
Słuchaj, trzymaj tu kwiatka i podnieś głowę do góry, słuchaj, nie wiem, ty jakaś zbrojka tutaj jest.
Kwiatka?
Słuchaj, mamy takie zbroje, patrz, ja biorę tą obsydianową, ty bierz tą drugą, słuchaj, i się bierzemy w garść, yy, i się iść po prostu odzyskać tych policjantów, uwolnić z więzienia.
No dobra, mogę grać w sumie.
Wiesz, tutaj ja...
No siema. Box.
Siema.
Siema. No i gdzie są te cztery osoby?
Nie, w sensie trzeba ogarnąć, ale tak y, skapnąłem się, że więcej niż cztery osoby nie warto grać. Trzeba...
Nie, ja nie gram w prawdziwe już. Nie chce mi się.
Który masz poziom karnetu?
E, dwudziesty pierwszy.
Ja mam trzydziesty piąty.
Ja mogę sobie...
Ile masz fałdolców?
E, teraz się zaskoczy, mam tysiąc sto pięćdziesiąt.
Ja mam osiemset pięćdziesiąt.
Hm. Ja chyba sobie będę kupywał tą dziesiątkę. Ale lepiej zbieram na karnet w jedenastym sezonie. I tak mam już. Nie pokazuj mi dupy, pokaż mi pasję. Perfekcyjna ma być prawdziwa. Się coś poczuł.
I normalnie idziemy na, na pojedynek z G-Playką X, co ty na to?
Tak,
Sam.
Halo?
Halo?
Ktoś dołączył?
Halo? No.
Halo?
No halo.
No, gramy zaraz w prawdziwe życie. Grasz z nami?
Mm.
No ja nie chcę mi się.
Okej, dobra.
Halo?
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 Ej! Box, generalnie, bo kiedyś na mnie nagrali diss, co nie?
No. No.
To ten.
Kto?
Taki jeden refleks diss na mnie. I on ma teraz customy, zaraz wejdziemy i mu roz, tam rozróbę zrobimy.
Ale co? Kto?
No customy on ma. No cześć mama.
Zdążyłeś to odebrać?
Nie.
Co?
Nie.
Jak nie?
Nie, no żartuję, zdążyłem.
No.
Bo do osiemnastej, na tej chyba do dziewiętnastej.
Aha. No to dobrze.
Ale już się tak wystraszyłem.
No kurde, też, bo nie miałabym kiecki na cioci tej urodziny.
No. Ja musiałem poświęcić, bo ja biegłem generalnie i poświęciłem swoje palce. Dzisiaj bardziej w... i poświęciłem swoje palce, ale dzisiaj bardziej się walnąłem ten jeszcze o te palce. I mam takie...
No widzisz, ja poświęcam codziennie swoje zdrowie.
No. I mam bardziej ten stłuczone palce teraz.
No co ty?
No.
Mm. To niedobrze.
No wiem.
To niedobrze. Co będziesz robił?
Byłem na basenie.
No jak było na basenie w ogóle?
Mega fajnie, mama, pójdziemy jutro. Co?
No a to można tam chodzić? Ile kosztuje godzina?
Godzina dla mnie to jest dziewięć złotych.
Co ty?
No.
O.
A tam mało osób jest w ogóle, a fajnie jest tam.
A kto ci o tym powiedział?
Co?
Jak kto ci o tym powiedział?
Raczej no ten... Y, mówili dzieci tam, raczej koleżanka mówiła, że y, czy idziemy z nimi na basen, na ten tam. No i tam kosztowało niby pięć złotych mówili. Ale ten jednak dziewięć złotych i Kuba mi dołożył.
Mhm. To wieczorem mu oddasz.
Wiem. Jeszcze będę musiał oddać mamie ten maj.
No dobrze.
Ej, weź pomóż, bo dużo zombie.
A ile?
sześć złotych mamie maj. Ale Kubie nie muszę oddawać.
Co?
Kubie nie muszę oddawać.
Mam mało H P.
A powiedz mi, fajnie było, nie?
Halo?
Tak.
No to dobrze. To się cieszę. Tylko to szkoda, że wcześniej o tym nie wiedziałeś, nie?
No, raczej no wiedziałem. Tak trochę.
Mhm. No dobra, a co będziesz robił?
No teraz to gram.
Mhm. No dobrze, to ja niedługo będę.
Okej.
To pa.
Pa.
Ratunku! Kurde, ile ich jest tu jest?
To jest najlepsze, że ciebie nie mogą ten dobić.
Ja nie lubię przez to latać. No, na szczęście.
No mnie to teraz idą do, dobić. Chodź, box, do domku.
Idę.
I byle jakiego, najbliższego, o.
Idę, a raczej czołgam się. O tego, patrz, tego obok.
Na dzień jedno.
Ma dla ciebie małe potki.
Spoko.
Bo
Uwaga. Jeszcze, jeszcze możesz. Podniesiesz mnie, podniesiesz.
podlecz się. Jest no ammo do M-ki.
Spoko.
Nie wiem, dlaczego tutaj poleciliśmy.
Ja, nie, ja też nie wiem. Choć ognisko postawiłem, jak potrzebujesz.
To ty.
A nie, nie potrzebujesz ty. Zaraz strefa. A ja mam tylko kara ten karabin jeden. Chwila, wezmę coś. Mam jeszcze to szybko pompę teraz.
Spoko. Fajnie, jakbyś mi pomógł trochę.
Chodź do mnie. O kurde, idą tu.
Dobra, już sobie z nim poradzę.
Fajnie by było rozwalić jakieś te.
No ja właśnie chcę rozwalić, tylko nie mam matsu.
To byśmy... Dobra. Zaraz ci pomogę.
Dobra, jakąś pompę mam. Tacticalo, o.
Też mam. Ja mam szybką. Tę najszybszą. Tą bardzo szybką.
A. Zobacz, jak ja chcę to zrobić. O, i niszczymy.
Wiem, ja też tak. Ja też tak wiem.
Ja zbieram lód.
Spoko.
Kombat. I leczenie jakieś. Kurde! Nie mogłem się przez chwilę ruszać, bo to wrzuciłeś. Dobra, macie, Boże, te zombiaki. Strefa idzie.
Ej, strefa, duża strefa.
Mam launchpada.
No.
Uciekamy launchpadem?
No, możemy.
Podbuduj się trochę do góry. Nie, bo oni kolapsują, no w sumie.
One burzą. No.
Dobra.
Kolaps.
Chodź.
Spoko.
Nie, to zastęchłem, więc easy.
Bam. Kiedyś dodać nikt nie, może mnie nie dodałeś? Tak.
Wiesz co, najlepiej właśnie, ej, jak coś w prawdziwym, najlepiej na początku się przygotować, wtedy masz większe szanse od innych.
No. Ale w co, a w gdzie?
W prawdziwym.
A. Co tam typa?
Dobra, nie muszę się leczyć. Spoko. Ja, ja nie mam nic na daleko.
Ja mam M K i karabin piechoty.
Mogę z wami zagrać?
Znaczy, tak, może.
Co?
Mogę z wami zagrać?
Tak.
Spoko. Widzę.
Ej, pomożecie mi wina zrobić? Flecik to
No.
Ja, ja sam nie mam.
wiem, bo mówiłem mu.
Ja sam nie mam.
No to trzeba było od razu mówić, to ja od razu robię. Znaczy, no co, pomagam. On myśli, że jest, jesteśmy sami.
Ej, box, ty, ty, box, jak się nam na ciebie mówić?
Box.
Dobra. Ej, box, ile masz fałdolców?
Mam dwa. Y, mam, trochę mam fałdolców.
Kurde, a Flecik, a mówiłem ci o tym karnecie bojowym.
Nie.
Ej, mam zero H P. Dostałem.
O, elo, Mixon YouTube.
Zginęłem.
Ja też. Dwóch było z jednego teamu.
Ej, box, to jak... Ile zobacz fałdolców masz? Jak zginąłeś teraz, czy nie?
Kod to solo jeden dwa trzy. Solo jeden dwa trzy, wszystko z razem i z małej.
Box, ile masz fałdolców?
Ja nie gram już.
Ej, zmiana planów, solo jeden dwa trzy cztery. Ja mam bardzo mało brawlerów, ale mam osiem tysięcy pucharków. Mam osiemnaście tylko, bo mam takiego niefarta. Dobra, to kodzik to jest solo jeden dwa trzy cztery, już wam piszę.
Później dodam. Tak jak w customiki będę grał. Ten tryb.
Wszyscy zostawicie lajka, w tym sposobem więcej osób bije.
Jaki kod? Sol.
Ej, coś się zmieniło w tym forcie przez te trzy dni ostatnie? Bo nie grałem w ogóle.
No, może lećmy na tą nową miejscówkę, bo jeszcze nie byłem. Wszyscy lećmy na tą miejscówkę. No, jeszcze nie byłem na tej miejscówce. Flecik, dobra, po tej gierce ci ten wszystko napiszę.
Tequila pestka!
A wiesz, dzisiaj będzie dis na Ewie.
Siema.
Siema!
Cała prawda o
Tylko raz jest jakiś dziwny, zagrałem z nim jedną rundkę, typ, typa, ty, typy nas porobiło, a ten wyszedł, nie odbierał ode mnie fona. Co się stało?
Bo to jest... <clears throat>
Duosek?
No, możemy.
Siedzi w lobby.
No.
Ja sobie też kupuję niedługo karnet.
No.
I tego typa za piętnaście złotych. On jest złoty?
Obe. Ten, co ja teraz mam? A czekaj, daj mi na chwilę lidera.
Okej.
Dałeś? O, dzięki.
No.
Czekaj, bo ja mam ten kodzik do customów. Zapomniałem potwierdzić.
I sobie go weźmiesz?
Ale co?
Tego skina. A jaki ty masz skiny, pokaż? Oprócz karnetu bojowego.
Ten, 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 ten,
A. <laughs> O, gra Kuba.
ten. Pestka!
A jakie masz skiny oprócz tego? Op i oprócz Bambika?
No to ci pokazuję, że mam tego, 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 tego i tego.
No.
To jest pani Drift.
No to są przerobione skiny ten z piątego sezonu, tylko z wersji e, tej damskiej.
No.
Bierz drewno. Pa, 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 pa. Gdzie lecimy, jak będziemy ten? Gdzie nas...
Zależy jaki będzie bus.
A o której wróciliście z basenu?
O siedemnastej.
A co robiliście na nim?
Ale no pływaliśmy.
A ile godzin byliście?
Godzinę.
A.
Później dodam Patryk, bo gram teraz z kolegą z bloku pierwszy raz.
Ile rundek będzie z, ze mną grał?
A ile chcesz?
A ten Patryk, on chce z nami grać?
Tak.
No to niech gra po tej rundzie na arenie.
No. Ile masz punktów na arenie?
Ja?
No.
To coś.
No, słabo trochę.
Bo ja nie gram za bardzo w arenę, wiesz?
No.
Bo to przegram. A tak to z kolegami gram. Co poedytuję. Dobra, gdzie e, lecimy? A ja mam kitkę na włosach. <laughs>
No. Jakbyś zobaczył moje ten spadanie z kina, to byś się zesrał jeszcze lotnią.
No już widzę takie różowe, nie? A ja mam te popcornu.
No. A to popcorn.
I parasolkę za wina.
No. No tak, to jest taki fajny ślad idzie.
No.
Ja lecę na ten domek.
Ja lecę obok ciebie.
Ty leć na inny. Zaraz dodam, Patryk. No nie leć.
Jakiś pewnie...
Ja, ja pierdolę. Ja ci mówię, leć gdzie indziej, tak.
Ty do mnie to mówisz?
Ty mi na cały lód zabierasz.
A, ja myślałam, że na tamten... No to bierz se go. Ja pójdę na inny, pobiegnę.
No to idź, ale oddaj tę pompę.
Pobiegnę. Jakiś niecierpliwy ten Patryk.
Wiem.
A on jest e, widzem?
Tak. Cześć, Lukilek. Nie zauważyłem prawie ciebie, bo ten typ spami ciągle.
Masz tu emkę ci.
Mam już emkę zieloną.
A.
Ale lagi mam, czekaj, ja wy, wyłączam tego.